Witajcie widzowie. Plan na dzisiejszy odcinek był dosyć prosty. Zwiedzić jak największą część Stoczni Gdańskiej. Tak jak przed sekundą słyszeliście, wybrałem się do tego ogromnego kompleksu, by pokazać wam, jak wygląda on od środka. Słyszałem oczywiście o tym miejscu na długo przed wyprawą, ponieważ jest to oczywiście miejsce historyczne, a także jest to miejsce, jak niektórzy twierdzą i jak sam się przekonałem, gdzie historia przemysłowa spotyka się, można powiedzieć, że z przyszłością, tworząc niesamowity klimat. Podczas tej podróży zwiedziłem osiedle robotnicze, wielkie porzucone hale, biurowiec zatrzymany w P R L u i wiele, wiele więcej, a co najciekawsze, odkryłem coś niesamowitego. Porzucony gigantyczny jacht milionera, który stał samotnie w głębinach stoczni. Także to wszystko już dzisiaj wam pokażę. Jeśli wyprawa się spodoba, to wiecie co robić, a teraz zaczynajmy.
Witajcie widzowie. Znajdujemy się dzisiaj pod Stocznią Gdańską. Tam jest jakieś uchylone. Ogólnie najpierw jesteśmy pod jakimś mało ciekawym budyneczkiem starym. Mam, chociaż wydaje się być mało ciekawy, a może jest wręcz przeciwnie. O! O! Teraz tylko pokonać te krzaki. Już prawie jesteśmy w jednym z budynków stoczni. Nie wiem, czy da się jakoś przejść dalej. Hmm. Nie będzie to łatwe dostać się tu. Kurde. No. Łatwo nie będzie. Bo to jest serio wysoko. Hmm. Poszukam może czegoś do podsadzenia. Za bardzo nie ma. Uff. No dobra. Nie wiadomo, czy jest przejście dalej. Właściwie. Ale chociaż wyjście będzie prostsze. No dobra. Przejścia dalej chyba nie ma. Ale możemy spróbować. Fajny budyneczek, fajny... Fajny klimat wydaje się mieć ten budyneczek. No nie no, wyjście będzie łatwe. O, Zakaz palenia. I chwila prawdy? Kurde. Mamy tu, pewnie mało widzicie, trochę rozświetlę. Rozświetlę wam troszkę. Mamy tu całe nieodpakowane zgrzewki wody. <laughs> Saguaro. No ciekawe znalezisko jak na początek. I patrzcie. Jest prąd. Tu kibelki. Fotel bujany. Huh, no ale jest prąd. Chociaż tyle. Wygląda to spoko, jak takie backroomsy stare, perelowskie. Dobra. Mamy tutaj prąd. I mamy też zakaz palenia. Dwie najciekawsze rzeczy. O, tu fajna lampka. Dziwne miejsce. Spoko na początek, ale dziwne bardzo. Nie wiem, jak tu się te grabie znalazły. Dostać się stąd nie będzie trudno. O, no dobra. Zeksplorowaliśmy częściowo opuszczony kibel. <laughs> Kurde. Ale budynek fajny. Ciekawszy niż wygląda z zewnątrz. O kurde. To wygląda. Czy to już jest opuszczone, czy jeszcze niedobudowane? Ale wygląda. No. Też fajnie. Zobaczymy sobie ten budynek jeszcze od innej strony. Część przerobiona na mieszkania. Mała część, ale jakaś. No z tej strony to w sumie większa. No dobra. Tu kamery. Nie będzie to może taki typowy urbex, tylko bardziej chodzenie, moje gadanie. Hmm. Ale będzie spoko, myślę. Myślę, że się spodoba. Można wejść na daszek, ale póki co nie będę się palił w swojej obecności tutaj. Tu kolejny taki blok, być może nawet pracowników stoczni jakiś socjalny. Ten wygląda już na taki stuprocentowy urbex. Hmm. Też by było fajnie domek zwiedzić. Może nie tak fajnie jak...
Stara wanna. Troszkę hałasu narobiłem. No tu też, ale przejścia nie ma. Ale znowu fajny kadr. Została tu pralka, Bosch. No i taka creepy wanna. <laughs> No. Tu gadają ludzie za ścianą, więc jednak też mała część bloku wciąż funkcjonuje. Tu mamy ogromne dźwigi stoczniowe. O, tylko gorzej, że nie ma tu przejścia do tej, tej stoczni cesarskiej. Hmm. Troszkę lipa. Można byłoby wbić na ten teren. O, patrzcie. Jakie backroomsy. Fajny zapach. Może uda się nam zwiedzić jakieś opuszczone mieszkanie. Albo dobra, nie ryzykuję, bo jeszcze wbiję do czynnego. Zrobiłem mały research. No i to nie wygląda tak, jak myślałem. Jakby Stocznia Cesarska jest w zupełnie inną stronę, y, miejsce, w innym miejscu, gdzie miałem iść. Pomyliłem się po prostu. Teleportacja na Stocznię Cesarską. Tu mamy już pierwszy jakiś wielki, ogromny, opuszczony budynek. Tu jakiś absurdalnie duży żuraw. No dobra. Wbijamy chyba do starego budynku Stoczni Cesarskiej. O jacie, ale ogień. Hmm, tu pewnie przejścia nie ma. To już widzę. Taka hala. Chyba że nie ma przejścia, nie ma. Nie ma, nie ma. <laughs> Możemy ją sobie od góry zobaczyć. Bo to i tak dużo nie zmieni. Ale powiem wam, to jest konkret. Widać, że tu prawdopodobnie, nie wiem czego to był hangar naprawczy, budka kierownicza. Drabina jest stabilna, o dziwo. Nie wiem, co tutaj było naprawiane.
Bo nie wiem dokładnie, jaki był plan tego budynku, ale z tego, co się orientuję, to chyba była po prostu stara y, część stoczni. Ta najstarsza. Nie wiem, czy to jest stabilne tylko. Hmm. Ja się boję bardziej wspinaczki, to się boję stawania na czymś takim. No i dobra. Macie widok na halę. Ładnie przebija się słońce. Wygląda to spoczko. O, widać, że już parę osób tu było, w sensie nie na tej gó- na górze też, ale ogólnie w hali. Chciałbym przejść po prostu do czegoś konkretnego dzisiaj. Śmieszna akcja miała miejsce, jak szedłem tutaj. Jakiś gościu zbierał kartony z terenu stoczni i pracownik kazał mu grzecznie się stąd wynosić, używając serdecznego polskiego wypier. No, no tu jest coś dużego dopiero. Tu bym się władował. O ile się to da zrobić. W ogóle tu cały czas chodzą te maszyny, więc możliwe, że jest jakiekolwiek, jakiekolwiek zasilanie w tych obiektach. To by było mocne. O, da się ładnie przejść. Jakby się nie dało, zawsze można zrobić tak. Nawet sobie, dobra, tak sobie otworzymy. I tak sobie ładnie zrobimy. Milutko sobie weszliśmy na stocznię. Nie wiem, czy ktoś poza rządem przygód kiedyś eksplorował Stocznię Gdańską. Na YouTubie. W sensie z YouTuberów oczywiście, o to mi chodzi. Mnóstwo gruzu. Chodzenie po tym nie jest wcale takie przyjemne, jak mogłoby się wydawać. Kurczę, to nawet nie jest gruz, tylko jakieś kamloty. Uff. No dobra. Uff. No dobra. Pytanie, chwila prawdy. Zamknięte. Kurde, tu obawiam się, że będzie dużo ładowania się bez, bezcelowego. Że mało gdzie będzie coś otwarte. Tu jest coś podparte, ale jakby to wziąć? Nadal jest zamknięte. I patrzcie. Nie wiem, czy się przez to dostanę, ale jakbym się dostał, to też nie ma przejścia dalej. Jakieś bardzo stare graffiti. Pokażę wam to oczywiście. I zrobię jakąś fajną, klimatyczną fotkę. Instagram, TikTok w opisie. <laughs> Tam są one wstawiane najczęściej. No tutaj nie ma sensu, już chyba nic ciekawego nie znajdziemy.
Zakaz wstępu, nakaz oglądania. Ciekawe. Czyli zostało to przerobione na jakąś strefę artystyczną i patrzcie, <laughs> jaki wielki posąg jakiejś postaci. To w stylu Solidarności. Nie wiem, czy nie napisane po ukraińsku po prostu. O, ta hala jest piękna. Jakieś przejście, o kurde. Ten budynek naprzeciwko na mnie zrobił wrażenie już na pierwszy rzut oka. Coś tu jest. Przepraszam, orientują się może Państwo, czy tu jakiegoś budynku jest wejście do środka?
No właśnie,
O, też szukamy.
A, rozumiem.
chcieliśmy, inaczej, powiem ci tak. Tam kiedyś widzieliśmy, jak byli u góry.
W zeszłym roku.
Tam,
Tak? Tylko tam ktoś stoi na razie pod tym.
W zeszłym roku
ale nie, tam u góry generalnie,
A.
byli chłopacy.
tam na samej górze, tylko że tam patrzyliśmy, wszystko było pozamykane.
Bo tam
Ja nie wiem.
Bo my też szukamy wejścia.
tu okno jedno takie się wydaje.
A ty z kamerką też nagrywasz.
Sk- tak, nagrywam, nagrywam, ale to...
No my też szukamy, nie?
Mm?
Znaczy powiem tak, byli tam na pewno ludzie, młodzi chłopacy, ale jak oni tam weszli,
Ale to było w zeszłym roku, nie?
A.
szukaliśmy wejścia, nic, nie wiem, podejrzewamy jedynie tą drabinę tutaj, ale...
Zastanawialiśmy się, że ta drabina, no.
Hmm, no jakoś będę kombinował.
Ale... <laughs> No to powodzenia.
Dziękuję, do widzenia. Tu jakieś pomieszczenie. Ale to pustka. Rura. U. Taka drabina. U. Możemy spróbować. U, jest wysoko. Ten dach to się w ogóle wali. Jest. Tam jest szyba wybita. Tylko tam nie będzie przejścia, bo to jest tylko... Dobra, spróbujemy jakoś jeszcze inaczej.
O, tu pozamykane. Co, próbujemy. Może się nie udać, ale może się też udać. <laughs> Wezmę tą blachę. Położę. Kurde, nie jest to zbyt stabilne. Może zmienimy trochę. A nie, bo to jest przymocowane. No dobra. Jesteśmy. Dzięki. Lecimy z obiektem. Widzę, że ktoś już tu był. Hm, dźwig towarowy. Uff. Wow, patrzcie, jak wysoko. Spotkaliśmy zwiedzających innych. To u mnie rzadkość, raczej bym spotykał kogoś, kto jeszcze kogoś, kto zwiedza. Uff, ale to pewnie z reguły dlatego, że wbijam w takie mało znane obiekty. A to jest klasyka. Klasyka gatunku. Obawiam się tylko, że piętra będą pozamykane. No taka melina trochę nawet. O kurde. Ale hałasu narobiłem. O, biurowiec, on nie jest w złym stanie. Otwieranie i zamykanie szatni. Ale spróbujemy jakieś przejście. O! O! O to chodziło. <laughs> Klimat Z N T K bardzo w Poznaniu. Czyli taka wczesny P R L. Tu prysznice. Prysznice. Tu jakiś pokój. Ciekawe, czy znajdziemy tu coś bardziej interesującego. Umywalki. Czyli to była część taka socjalna. Najpewniej. Są takie hale. Nie no, obiekt opuszczony jest już pewnie nieco dłużej. Szatnie. Ale fajny klimat.
To jest najwyższe piętro? Myślę, nie wiem. Przejdziemy sobie. To mi się bardzo kojarzy. O, stare kurtki. Z zakładami naprawczymi właśnie w Poznaniu. Z tym, że z laboratorium najbardziej. O, takie coś. Widok na jakiś zalew. To jeszcze nie jest morze raczej. O, stare gazety. But. Te piętro zachowało się jak na ten budynek oczywiście, spoko. Stary znak ewakuacji. Też zawsze fajna, fajna ciekawostka. Tu sobie rosną roślinki. To pomieszczenie jest kozackie. Zaraz będę robił fotki. Tylko chcę najpierw zeksplorować całość. O, tu coś uschnęło. I tu ostatnie pomieszczenia. No ten budynek mnie z zewnątrz zauroczył. W środku jest fajny. Nie jest wybitny. Jest po prostu fajny. O, fajny widok. No cały teren tej ogromnej stoczni. Nie wiem, czy to szczerze nie jest, nie jest największy zakład przemysłowy w naszym kraju. Jeśli mi się wydaje, że albo to, może jakaś huta wybudowana za P R L u. Ale no, stocznie są ogromne. <laughs> Fajne krzesełko. Zobacz, jak to nasi towarzysze, których spotkaliśmy, już ich tu nie ma. O, wejście na dach. Zobaczymy sobie, czy się da dostać na najwyższy szczyt tego budynku. Chciałem powiedzieć najwyższy szczyt stoczni, ale byłaby to oczywiście przesada. Tu jest dużo jeszcze wyższych nie tylko budynków, ale przede wszystkim konstrukcji. O. O, ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Wow. Wow. Niesamowite. Tu takie coś. Hmm. Hala. Tutaj kolejna hala. Tu jakieś inne tereny stoczniowe. Parę fotek trzeba <laughs> walnąć oczywiście.
Tepnąłem się jeszcze do takich klimatycznych szatni. Chyba nawet latarka tu niepotrzebna. Chciałem wyjść jednym z tych okien, ale tam ludzie pracują na czynnej części stoczni. Niesamowite to musiało być za P R L-u. Stocznia miała się świetnie, teraz to już tak niestety nie wygląda. Jest troszkę gorzej. Aha, i tutaj nie było przejścia, pamiętam. Chyba. Chociaż coś tu jest jakieś. Nie no, jest przejście. Chyba że tam dalej nie było. Kurde, ten budynek jest pozamykany z kilku stron i naprawdę ciężko się tu połapać. Kurde. Chciałem znaleźć to wyjście. O! Przepisy B H P stoją na straży twojego życia i zdrowia. Takie typowe perlowskie. Ale ma swój klimat. Kurde, no gdzie jest to okno? Serio. Zaczynam się bać, że już okna, okna straciliśmy. <laughs> Nie, ono będzie chyba tu. O, dokładnie. Tu jeszcze jakaś piwnica. Kusi, by sprawdzić, czy tam nie ma schronu, ale... No wiecie co? Co nam szkodzi? Przecież tu tylko takie coś stoi na straży. Hm. Winda towarowa. Ale faktycznie mógł tu być jakiś schronik. Nie, nie ma. Hm. Jakby to się dało otworzyć, to bym sobie normalnie wyszedł. Elektryka różnego rodzaju. O. No nie, no jest spoko. Tu jakieś kubki papierowe. Może działa się tu jakaś dzika impreza. No, jest troszkę wysoko. <laughs> No trochę. Kurde, tego nie lubię. Że schodzenie jest gorsze niż wchodzenie. No tak. Ale nie było tu aż tak ciężko wejść, więc i wyjść będzie chyba jakoś znośnie. Uff. O. Dobra, to całe zwiedzone. Dzień dobry.
Chodźmy jeszcze troszkę dalej. Najdalej jak się da. U, fajnie przeszklona klatka schodowa. Budynek dwadzieścia osiemdziesiąt osiem A. Stocznia Cesarska. Miała swoją ostatnią siedzibę. No, jest plan wejścia. Po tym i tą suwnicą, czy tym mostem jakoś, kurde, <laughs> śmieszne by to było, jakby mi się tak udało wejść. A tu co mamy? No niestety przykratowane. Ja się nie zmieszczę już raczej. O, może te dwa trzy lata temu jeszcze byłoby warto próbować. O, ten budynek to jest coś. Tu nawet nie ma żadnej drabiny. Ale no jakoś by się dało. Kurde, tylko że tu już coś pracuje. No zobaczymy sobie. Hmm. Nie wiem. Jeszcze poszperamy troszkę. No, póki nas nie wyrzucą, możemy tu być. <laughs> No, ale i tu da się wejść bez problemu. No dobra, tu widać, że już taka bardziej używana część. Nawet nie bardziej, bo dosłownie używane hale. Ale jeszcze tu zaczyna troszkę kropić. Fajnie by się było dostać tu. Mam nawet pomysł, jak to zrobimy. O kurde. Porzucony, a może i nie porzucony, taka, taki jacht. Hmm. Hmm. O kurde, to jest wielkie. Też monumental, ale puściutko, puściutko. Hmm. Zrobię fotkę i tyle z tego budynku. O. No mówiłem, że jeszcze dzisiaj trochę wchodzenia będzie. O. Uh, jacht. Mamy go. Jacht milionera. Fajne. Tu sterowni-, yy, kierownica do sterowania oczywiście.
Ohohoho, dawno takiej akcji nie było. On jest widać, że w budowie albo w remoncie porzuconym. No drzwiczków nie ma. Ale dobra, widzieliście chociaż. Jeszcze tu może zobaczymy. Uuu, jacht milionera. Mhm, tam ktoś jest. No dobra. O kurde, ale to się chwieje. Hmm, powoli też nam zaczyna się już kończyć czas, więc chyba na tym poprzestaniemy. Możliwe, że jeszcze w przyszłym tygodniu będę w okolicy, więc chętnie wróciłbym zwiedzić pewną halę i odkryć resztę tajemnic tej ogromnej stoczni gdańskiej, która jest niesamowita. A potem może co? <laughs> Seria z Gdyni. <laughs> No byłbym w stanie to zrobić. Patrzcie, tak to wygląda od dołu. Taka, jakieś śmigło wielkie. Tu w ogóle też coś jest. Jakaś łódź, <laughs> kurde, jakby podwodna. No jest to wielkie. Jacht milionera. Kusiłoby jeszcze pójść jakoś tym parkurem tutaj. Dostać, dostać się do tej hali, ale nie mam pewności, że tam nikt nie pracuje. Nie mogę zobaczyć tego. Zachodzi już słoneczko. No co widzowie? <laughs> Ja już też jestem troszkę zmęczony, plus czas na pociąg mi się kończy. I chyba tu będę kończył naszą dzisiejszą eksplorację. I mam nadzieję, że widzimy się następnej. Nie wiem, czy na pewno z Gdańska, <laughs> ale myślę, że będzie fajnie. Trzymajcie się, cześć!